Z firmy Sadmasz. Mój brat Roman zaprezentuje Państwu bardzo ciekawe rozwiązanie dla sadownictwa. Widzimy tutaj obustronny wygarniacz do gałęzi, który wgarnia nam gałęzie spod koron drzew pod ciągnik. Dla potrzeb prezentacji zamontowaliśmy dwa rodzaje końcówek, jedną z tymi łopatami gumowymi i drugą ze szczotkami. Maszyna ta przyłączona jest do traktora Case International, rocznik 73, 46 koni mechanicznych. Tak, to jest oldtimer sadów, 46 koni mechanicznych, 125 cm szerokości. Jak widzimy, można do ciągnika tego dołączyć całkiem nowoczesne maszyny. Z tyłu przyłączyliśmy rozdrabniacz sadowniczy firmy AEDES, który to wyróżnia się ogromną wytrzymałością. Bijaki mają wagę 2,5 kg, 4 paski, potrafi rozdrobnić gałęzie do 10 cm grubości.
Jakie wyposażenie takie dodatkowe, które można dorzucić?
Można dorzucić tutaj z firmy AEDES mamy bardzo bogate wyposażenie na tej samej ramie, na której teraz pracują wygarniacze gałęzi. Możemy założyć taki tak zwany biosystem, to znaczy urządzenie pielące w rzędach, niszczące chwasty, coraz bardziej przydatne rolnikom ekologicznym, wszędzie tam, gdzie nie można posłużyć się chemią. Jeżeli chodzi o kosiarki, to możemy też je doposażyć w podkaszacze boczne oraz także w podobne, jak tu widzimy na przodzie wygarniacze gałęzi, możemy taki wygarniacz też ewentualnie założyć na tył do rozdrabniacza gałęzi.
A co mamy z tyłu?
No właśnie z tyłu mamy rozdrabniacz do gałęzi, bardzo silny, chyba taki czołg wśród rozdrabniaczy. Ewentualnie mielibyśmy także lżejsze rozdrabniacze, także kosiarki z podkaszaczami, kosiarki z Z opryskiwaczami do rozpryskiwania herbicydów. Ogólnie trudnimy się handlem tak nowymi, jak i używanymi maszynami sadowniczymi. Tak więc zapraszamy po nowe maszyny firmy AEDES, ale także
Macie też kosiarki sadownicze, prawda?
tak, mamy dużo kosiarek, bardzo duży wybór w różnych szerokościach, bez podkaszaczy, z jednostronnym podkaszaczem oraz nożycowe, które potrafią zająć całą szerokość międzyrzędzia.
Jak widać, to akcesorium bardzo dobrze sobie radzi w wąskim nasadzeniu właśnie.
Tak, ten ciągniczek, jak widzimy, mimo tego, że ma swoje lata, już wtedy został przygotowany do intensywnych sadów.
Czyli widać, że uniwersalne są te akcesoria, można podpiąć i pod nowoczesne ciągniki, i pod zabytkowe, jak widać na załączonym obrazku. Firma Sadmasz mieści się gdzie?
Mieścimy się we wschodniej Wielkopolsce, ale dowozimy maszyny na teren całej Polski.
Czy serwisujecie również?
Tak, w razie jakiejkolwiek potrzeby jesteśmy do dyspozycji klienta.
Dziękujemy serdecznie za tę prezentację. Firma Sadmasz oczywiście i przedstawiciel firmy czeka na Państwa na swoim stoisku.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Powoli ten sympatyczny ciągniczek, miło popatrzeć na takie pojazdy, bo jednak no, coraz więcej sadowników używa tych nowoczesnych i fajnie, chwała im za to. Natomiast no, raz na jakiś czas taki retro traktor dobrze podziwiać. Dziękujemy Sadmaszowi za tę prezentację. A zbliżają się już kolejne pojazdy. Tym razem zobaczymy firmę Premium Trade na scenie. Przedstawiciela firmy. Firma się mieści